Sklepik ze słodyczami. Gdzie by się tu ukryć? Wiem! Schowam się w niebieskich żelkowych oczach. Czerwone kitkety będą idealne. Proszę bardzo, to jest idealne dopasowanie. Sam nigdy mnie tu nie znajdzie. To mnie nigdy nie znajdzie w wózku z Hubą Bubą. Nadchodzę! No i gdzie się ukrywacie? Wychodźcie! Chociaż nie, sam was znajdę. Kitkety, kitkety. Nic nadzwyczajnego. O, ale poruszające się kitkety to już coś niezwykłego. Co tam się dzieje? Oj, kitkety spadają. A, dlaczego? Quentin, wiedziałem, że tam jesteś. Znalazłem cię. Ojej, trzeba stąd szybko spadać, żeby sam też mnie nie znalazł. Jess, co ty robisz? Uważaj! O, pomocy! Żelki się przewracają. O, dziewczyny, znalazłem was wszystkich. Nie wyciągaj pochopnych wniosków, sami się pokazaliśmy. Dobra, co tu się dzieje? Intruzi w sklepie ze słodyczami. Zniszczyliście wszystkie gabloty. Nie ruszać się! Zaraz was dorwę. Biegniemy! Wybieramy nowego szukającego. No i oczywiście nowe kolory. Hurra, ja mam fioletowy. A ja żółty. A ty, Sophie, będziesz nas szukać. Ups, Sophie nie wygląda na szczęśliwą. Oczywiście, że nie jestem szczęśliwa. Ej, Sophie, nie denerwuj się, razem szybko ich znajdziemy. Kryć się! Pospiesz się, Quentin, bo drugi raz nas nie ostrzegą. Gdzie mam się schować? Może pod stołem? Nie, to się nie uda. Myśl, Quentin, myśl. Może w szafce? Nie zmieszczę się tam. Wow, co za znalezisko! Niemalże skarb. Całe pudełko makaronu Pororo. Uwielbiam go. Jest tak żółty jak ja. Sprawdźmy. Już wiem! To odpowiedni rozmiar na taką ilość makaronu. Sophie nigdy mnie nie znajdzie. Chyba coś słyszałam. A, Quentin! Mam cię! Nie, tu jest pusto. Wiem, gdzie jesteś. Pod krzesłem. Nie, tutaj też go nie ma.
Teraz już na pewno cię znajdę. Mam cię! Ojej, co to ma być? Cała wanna makaronu? Skąd to się wzięło? No cóż, jak to się mówi, zbiegi okoliczności nie są przypadkami. Czas na przekąskę. To jest pyszne. Kurczę, co za złe wyczucie czasu. Akurat teraz Sophie postanowiła coś zjeść. Muszę wstrzymać oddech i zanurzyć się pod wodą. Aj, to boli! Dlaczego złapałaś mnie za nos? Quentin? Co robisz w wannie z makaronem? Nieważne, wracaj tam. Mam tu jednego. Trzeba coś szybko wymyślić. Gdzie na pewno mnie nie znajdą? Nie, tu mnie widać, nie da rady. Może tutaj? Nie no, od razu mnie znajdą. Wiem! Ten fioletowy domek to idealne miejsce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szukam! Jess, gdzie jesteś? Może pod Lego? Nie, tu jest pusto. Aha! Tutaj jesteś! Nie, też jej nie ma. To dziwne, gdzie ona jest? Ale skoro tu nikogo nie ma, to oznacza, że mogę pobawić się lalkami. Ojej, sam bawi się lalkami. To dla mnie nowość. Kto tam jest? Ojej, nikogo tu nie ma. Nie rozumiem. Chyba mi się wydawało. Jaki fajny domek dla lalek. Sprawdźmy. Co to? Nogi? A co jest za oknem? Ręka? A tu? No cześć. Jess, czy widziałaś, jak bawię się lalkami? Nie mogę tego tak zostawić. Teraz będziesz tu siedzieć do końca życia. Nawet nie próbuj się wydostać. Nie ma mowy. Nie będę tu siedziała. Kurczę, znaleźli mnie. Mnie też. Przybij piątkę sam. Jesteśmy najlepsi. Czas ustalić, kto tym razem będzie szukał. Hurra, znowu się ukrywam. Ja też, biegniemy!
Oh yeah.
Coś mi mówi, że znajdziemy ich bardzo, bardzo szybko. Do roboty. To jest sad. Jak mam się ukryć w zielonym sadzie? To proste. Wystarczy udawać, że jest się jednym z drzew. Muszę tylko zrobić coś z kolorem mojej skóry. Liście mi w tym pomogą. Wspaniale. A teraz muszę się odpowiednio zamaskować.
I ustawić tak jak drzewko. No co my tu mamy? Drzewa i nikogo więcej? Nie sądzę, żeby Jess ukrywała się tutaj. Chociaż właśnie tutaj jest. Udaje drzewo. Czas się trochę zabawić. Podleję rośliny. I ta roślina też potrzebuje podlewania. I to obfitego. Ojej, woda? Skąd ona się wzięła? Quentin, co ty? O, Jess, nie widziałem cię. Żartuję, oczywiście, że cię widziałem. Przegrałaś. Proszę, trochę wody dla ciebie, żebyś ochłonęła. Dobra, gdzie mam się schować? A, wiem, pod łóżkiem. Oj, to był zły pomysł. Jak to boli. O, hagi-wagi. To niesamowity pomysł. Sophie nie znajdzie mnie w środku zabawki. Po prostu położę się na łóżko i nakryję poduszkami. Gdzieś tu na pewno ukrywa się Sam. Widziałam, jak wbiegł do pokoju. Pewnie jest pod łóżkiem. Oj, jak to boli. Skoro już jestem w pokoju, to czemu by się nie położyć na łóżku? Muszę tylko przenieść Hagi-Wagi. Ojej, nie mogę go ruszyć. Co się stało?
What?
Przepraszam. Połóż się. Dziękuję. Chwileczkę. Co? Prawdziwy Hagi-Wagi! To straszne! Ekstra, to naprawdę zadziałało. Sophie, jesteś taka zabawna. Nabrałaś się jak mała dziewczynka. Śpij dobrze. A ja już pójdę. Wow, dziewczyny, tylko spójrzcie, jak tu fajnie. Cześć wszystkim. Będziemy się razem uczyć. Proponuję wybrać łóżka. Ja wezmę dolne. A ja oczywiście biorę górne. Najbardziej mi się tu podoba. Ojej, zostawiłam walizkę na dole. Jak mam ją podnieść? Chyba nadszedł czas na odrobinę magii. Chodź tu do mnie, moja poduszko. Super. A teraz reszta rzeczy. Wspaniale. Moje zeszyty, długopisy.
Ekstra. Został jeszcze kocyk. Z nim trzeba będzie się pomęczyć. No, chodź tu. Jeszcze troszkę. I jeszcze. Ojej, chyba przesadziłam. Uff. To było zabawne. Śmiejcie się ile chcecie. Przynajmniej już pościeliłam sobie łóżko. Czas, żebym ja rozpakowała swoje rzeczy. Okej, zobaczmy. O nie, moja walizka całkowicie przemokła. Co ja mam z tym zrobić? Kurczę. Myślę, że mogę ci pomóc. Poczekaj chwilkę, twoje rzeczy będą zaraz suche. Dzięki! Ale dlaczego pachnie tu spalenizną? Monika, chyba troszkę przesadziłaś. O nie, w moim zeszycie jest ogromna dziura. Przestań, wystarczy! Ojej, chyba mnie troszkę poniosło. Zdarza mi się to. Zauważyłam, że tu nie ma w ogóle roślin. Czas to naprawić. Dodajmy troszkę kwiatków. Mówiłam troszkę! Przestańcie rosnąć! Stop! Wystarczy, wracajcie do walizki. Będziecie tam siedzieć, dopóki nie nauczycie się zachowywać. Spokojnie. No i po wszystkim. Uff. Na razie mieszkacie pod łóżkiem. Nie zwracajcie na to uwagi. Czas, żebym ja rozpakowała swój bagaż. Znając mój ognisty temperament, zawsze zabieram ze sobą środki ostrożności. Witam cię, mój przyjacielu. Po co ci gaśnica? A? A? A wsik! Kurczę. Nie panikujcie, dziewczyny. Wiem, co robić w takich sytuacjach. Zaraz to naprawię. No, od razu lepiej. Nie zwracajcie uwagi na drobiazgi. Ważne, że pożar został ugaszony. A, już wiemy, po co ci gaśnica. Często ci się to zdarza? Od czasu do czasu. Ale mam to wszystko pod kontrolą. Moje piękne łóżeczko. Miękkie jak prawdziwa chmurka. Ja też uwielbiam moje nowe łóżko. Mnie też się podoba moje łóżko. Wyszło rewelacyjnie. Te ośmiorniczki będą mi przypominać o morzu.
Zgodnie z planem lekcji nasze pierwsze zajęcia to prawa magii. Czas jechać do szkoły, dziewczyny, nie spóźnijcie się. Pierwsza lekcja, jakie to ekscytujące. Jestem gotowa, tylko muszę wziąć plecak.
Yeah.
My też już idziemy. No, Moniko, jesteś gotowa? Nie spóźnimy się pierwszego dnia. Ciekawe, kto będzie naszym nauczycielem i co będziemy robić. Witamy w szkole magii. A, już tu jesteście. Będziemy razem uczyć się praw magii. Wow, ale super. Dziękuję. No to zaczynamy. Jess, do tablicy. Ja? Na pewno? Ale ja nie chcę. No dobra. Pokaż nam, co potrafisz. No dalej. Co potrafię? Chwilka. Spójrzcie. Teraz będę sterowała tymi bańkami. Mogę podnieść je do góry. O, to ciekawe. Mogę też nimi żonglować. Mogę podnieść je jeszcze wyżej. Oj, nie tak wysoko. Co tu się dzieje? Dlaczego to zrobiłaś? Ups. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Siadaj. Zobaczymy, co ty potrafisz, Grace. Jestem gotowa. No dalej, zaskocz nas.
Yeah.
Dobrze. Stworzę teraz małe tornado. O tak. Mogę je trochę powiększyć. Nieźle, nieźle. Ale myślę, że to wystarczy. Grace, zatrzymaj to! Zatrzymaj, zanim to tornado zniszczy całą klasę. Ale nie mogę go powstrzymać. Nie chce mnie słuchać. Trzymajcie się! Gdzie ja jestem? Kim ja jestem? Co tu robię? Ups, chyba sobie pójdę. Dokąd to, Grace? Nie skończyłam z tobą. Monika, teraz twoja kolej. Za chwilkę pokażę, co potrafię. Zacznę od czegoś prostszego. No nieźle, a może coś trudniejszego? Dobrze. I jak? No fajnie. Mogę też wysłać to gorące serce w pani kierunku. Ale proszę być ostrożną. Ojej, chyba już za późno. Wygląda pani teraz jak spalony tost. Wystarczy, moja cierpliwość się skończyła. No to ja już pójdę. Ja też chcę pokazać, co potrafię. No dobra, gorzej już być nie może.
Yeah.
Zaraz, zaraz. Jeszcze troszkę. Może lepiej odejdę, zanim coś się stanie.
Ojej! Wspaniale, co za piękność! To niesamowite! Ale co to za krzaki? Dlaczego się do mnie zbliżają? Odczepcie się! Moja cierpliwość się skończyła. Przepraszam panią. O, już dzwonek, lecimy. Do zobaczenia na następnych zajęciach. Tak, musimy lecieć, do widzenia. Dziewczyny, stójcie, uwolnijcie mnie! Dziewczyny! No i jak wam minął pierwszy dzień w szkole? Myślę, że miałyśmy niezły ubaw. Zgadzam się. Dziewczyny, mam pomysł. Zróbmy imprezę z tej okazji. Kilka magicznych ruchów i dodamy troszeczkę blasku. Wow, super to wymyśliłaś. Wiem, zawsze mam fajne pomysły. A oto i muzyka. Ekstra, można się bawić. Dziewczyny, a co powiecie na słodki poczęstunek? Co może być lepszego od waty cukrowej? Tylko jest troszeczkę nudna, zaraz to naprawię. No, tak jest o wiele lepiej. Ale fajnie ci to wyszło. Ja myślę, że potrzebujemy czegoś do picia. Abracadabra! Patrzcie, kolorowe i słodkie koktajle dla pięknych dziewczyn. Częstujcie się. Wow! Ekstra! Ja też coś mam. W ciągu kilku sekund przygotuję pyszny popcorn. Uwielbiam moje moce. Ojej! Chyba znowu przesadziłam. Nie szkodzi, wyszło śmiesznie. Ojej, jest tak nudno, że w ogóle nie wiem, co robić. O, Suzy! Ciekawe, co ona znowu knuje. Najwyraźniej ma jakiś plan. Potrzebuję drabiny. Ojej, jak tu głośno i skąd się wzięło tyle kurzu? Wow! Gotowe! Wprowadziłam swój genialny plan w życie. Jest jeszcze lepiej niż na papierze. To moja wymarzona sypialnia. Suzy, po co to wszystko zbudowałaś? Żebym mogła mieć własne terytorium. Skoro tak, to ja też coś wymyślę. Ojej, jak tu dużo śmieci. Skąd one się wzięły? Chyba po prostu zapomniałem posprzątać. Co się dzieje? Skąd się wzięły te wszystkie papierki? Ała, moja głowa! Zak, co ty robisz? Dlaczego rzucasz we mnie tymi wszystkimi śmieciami? Wprowadzam swój plan w życie. No, jeszcze muszę go dopracować. Wygląda na trochę niedokończony, ale dobra, zrobię to później. Spójrz, Suzy, zrobiłem taki sam kącik jak twój.
Oh yeah.
Wielkie mi rzeczy, nic nadzwyczajnego.
Skoro Zak śpi, to podkradnę mu poduszkę. Co ty robisz, Suzy? To moje, oddaj to! Nie, nawet nie mam zamiaru. Wszystkie te poduszki są teraz moje. No jeszcze czego, akurat ta jest moja. Puszczaj, bo ją rozerwiesz! Już ją podarłem, dobrze ci tak. Nie chcesz się dzielić? No to masz. Dobra, i tak mam dużo więcej poduszek od ciebie, zabieraj to. Co zrobić z tymi strzępami? Wiem, mam pomysł! I pyszny obiad gotowy. No indyk wygląda niesamowicie, ale teraz go nie chcę. Wezmę tylko obrus i uciekam. Ups, wszystko zepsułem. No, trudno. Co tu się dzieje? Dlaczego na podłodze leżą talerze? Mój idealny obiad został zrujnowany. Dobra, muszę lecieć, pa! A ja muszę się teraz uspokoić. Moje nerwy są bardzo napięte. Jak dobrze, że mam pokój popyt. Pomaga mi się zrelaksować. Niesamowite. Hamak to genialne rozwiązanie. A teraz urządźmy imprezę zombie. Przerażające, prawda? Co to jest? Zak, chcę cię zapytać o to samo. Co to jest? Wygląda jak latający spodek. Też coś takiego chcę. Suzy, to jest najprostszy przykład. Ale nie wiem, jak go rozwiązać. Ojej, chwileczkę. Zobaczyłam coś, czego potrzebuję. Ej, nadal tu jestem. Podobnie jak ten przykład. Dziękuję za przypomnienie. Na pewno go rozwiążę, ale innym razem. Teraz potrzebuję tych kolorowych karteczek. Złodziejka! Nie ujdzie ci to na sucho. Suzy, trafiasz na czarną listę. Dopadnę cię, łobuziaro. Gotowe. Dostaniesz nauczkę. Niesamowite, z tych karteczek wyszła tęczowa ściana. Jest przepiękna. Wygląda bardzo ładnie. Chyba Zak gdzieś poszedł. Świetnie. Najwyższy czas na przekąskę. Dobrze, że moja lodówka jest zawsze pełna słodyczy. Zak, co ty robisz? Jem czekoladę, nie widzisz? Trzymaj się z dala od moich słodyczy. Mam lepszy pomysł. Wezmę coś pysznego z automatu. Kurczę, nie mam pieniędzy. Co ja teraz zrobię? O, chyba coś wypadło. Tak, to KitKat. Wow, więc nie potrzebuję kasy. Spróbuję jeszcze kilku uderzeń. To działa! Słodycze sypią się jeden po drugim. Świetnie! No to kontynuuję. Cześć, czy chcesz mi powiedzieć, co się tutaj dzieje? Ups, to policjant. Nie poznałem go od razu. Chyba muszę już iść. Co ty robisz? Oddaj mi tę odznakę.
Ups, przypadkiem mi wypadła. Muszę szybko zabrać automat, dopóki nie wrócił. Hurra, znalazłem moją odznakę. Gdzie się podział ten chłopak? To dziwne, nie ma też automatu. Kurczę, dałem mu uciec. No trudno. Powiedzmy, że dziś nie jest mój dzień. Muszę natychmiast udać się na odpoczynek do mojego sekretnego pokoju. Uwielbiam koktajle. Czuję się jak w raju. Jak tu fajnie. Niewiele zostało do zrobienia. Już prawie mam ten automat w pokoju. Brakuje mi tchu. Co to jest? Automat ze słodyczami? Dokładnie. A teraz jest mój. Jest 1000 razy lepszy niż twoja mała lodówka. Chyba muszę trochę odpocząć. Miłych snów. No dalej, naprzód. Uda nam się. Właśnie tak, wspaniale. Uwielbiam grać na konsoli, to świetna zabawa. Wow, konsola. To wygląda fajniej niż moje lalki. Zak, daj mi zagrać, ja też chcę. Stój! Nie możesz przekroczyć tej granicy. Zak, przestań, to jest nasz wspólny pokój. Skoro tak, to wypowiadam ci wojnę. Wkrótce przesunę tę granicę. Co to jest? O nie, to bomba! Miłego lotu, Zak. Świetnie, teraz to ja mam joystick. No to zaczynam grę. Suzy w końcu dopięła swego. Jesteś wredna, wiesz? Wojna, mówisz? No dobra, przyjmuję wyzwanie. Auć, to boli! Kręci mi się w głowie. Nie trzeba było naruszać mojej granicy. Dałeś się nabrać, a masz! Specjalnie udawałam, że mnie znokautowałeś. Koniec z tobą, teraz już nic mnie nie powstrzyma. Co tu się dzieje? Dlaczego robicie tyle hałasu? O, widzę, że bawicie się razem, jak miło. No dobra robota. Teraz masz kłopoty, trzymaj się! Nasza walka się jeszcze nie skończyła. Trzeba wyrównać rachunki i dowiedzieć się, kto jest lepszy. Zobaczmy, jak radzi sobie wróg. Tak, widzę Suzy. Nadszedł czas na główny atak. Uwaga, nadchodzę i mam niebezpieczną broń. Suzy, radzę ci się poddać, bo inaczej będzie jeszcze gorzej. Właśnie tak dopadłem cię. Ej, czemu milczysz? O nie, to fałszywka! Podsunęła mi sztuczne nogi, jak mogłem się na to nabrać? Niespodzianka, Zak. A masz! Nie powinieneś był wchodzić na moje terytorium. Zostaw mnie natychmiast! Nic nie widzę! Zaraz się przewrócę! Mam cię! A właśnie, że nie! Ja już uciekłem! Ręce do góry, Suzy, poddaj się! Czy ty do mnie właśnie strzeliłeś? Już po tobie! Koniec gry! Suzy, przestań, przestań! Musimy się uspokoić!
Chyba troszkę przesadziliśmy. Zgadzam się, teraz nasz pokój nie wygląda dobrze. Może się pogodzimy. Dobry pomysł, sama chciałam to zaproponować. Suzy, spójrz, co za trafienie. Całkiem fajne, prawda? Masz ochotę na coś pysznego? Właśnie podjechała ciężarówka pełna smakołyków. Dziękuję, Zak, jesteś taki miły. Nie ma za co, Suzy. Dla ciebie wszystko. No to może zagrajmy razem.